Niechaj mottem tego wystąpienia będzie następujący cytat z Biblii. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej. Podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Drodzy Państwo, spotykamy się dzisiaj ponownie w tej przestrzeni wirtualnej, aby porozmawiać o prawdziwym bogactwie. W każdym z nas bije serce, żywe i gotowe. Cały czas e, przedstawiamy sobie różne cele, różne nasze aspiracje jako wartościowe, mm, dążenia, e, które za nami stoją, e, jawią się także przed naszymi oczami i mm, przed oczami naszych serc. Jednak, jak zauważył Augustyn z Hipony, także dobre serca mogą być pełne czeluści, mogą nas zwodzić, wyobrażając pewne abstrakty, wyobrażając i kusząc nas w pewien sposób ku czemuś, co niekoniecznie jest dobre dla nas. Ale jak podpowiada Biblia, gdzie skarb Twój, tam będzie i serce Twoje. Dlatego warto chyba um, zadbać o to, aby e, miejsce, gdzie e, jest ten drogocenny skarb, nasze serce, było szczególnie chronione. Aby to, e, ku czemu aspirujemy, było w głowie Bożej, żeby to było w Jego zamyśle, aby, aby Jego wola, a nie nasza, działa się w naszym życiu, abyśmy się podpisywali pod Jego wolą i tego pragnęli. Chcę tego chcieć, aby chcieć tego, co chce Bóg Ojciec dla mnie i to jest dla mnie najlepsze. Tutaj warto też się odwołać do filozofii Anselma z Canterbury. Co, czego chcę chcieć, za tym podążam. Powinność, prawość, to są te aspekty, które nas powinny określać, abyśmy mogli żyć naprawdę szczęśliwie. Prawdziwe bogactwo to także czas, czas, który otrzymujemy, życie, które jest ogromną wartością. Nieraz jakiś drobiazg przypomina nam o tym, coś, jakaś niesamowita rzecz zdaje się nam jawić poprzez to, że jakiś drobny klucz, mała rzecz otwiera nam wspaniałe wrota i to tak trwa przez jakąś chwilę. Może nie, potrzeb- nie, nie, nie potrafimy tego utrzymać, tego wrażenia, te, tej niesamowitej doniosłości i piękna, ale te momenty są pewne i one będą się pojawiać na drodze każdego człowieka zakochanego w prawdzie.
I także tego, który dopiero prawdy poszukuje i, i, i tego, bo cały czas poszukujemy prawdy, nawet gdy już ją bardzo kochamy. Także wtedy warto przyjrzeć się tym pięknym kwiatom, tym pięk-, temu piękn-, pięknemu światu, który spływa do nas z nieba i zapamiętać je. Bo gdy znowu zostanie niejako um, przesłonięte przez cienie naszej egzystencji, wtedy warto mieć w sercu takie wspomnienie. Nasza pamięć jest ogromnym bogactwem. Tam, jak też mówił Augustyn z Hippony, skrywają się wyobrażone i jakby takie ze zmysłów odciśnięte wrażenia i, i, i wspomnienia. I także kiedy chcemy po coś sięgnąć do tego ogromnego skarbca, niełatwo możemy wydobyć niektóre te najgłębiej ukryte w schowkach e, właśnie e, wspomnienia, ale jest to możliwe i właśnie e, przez uwolnienie się od wrażeń czysto zmysłowych, a skierowanie uwagi e, na właśnie e, na świat duchowy i wewnętrzny, jesteśmy w stanie łatwiej współpracować w sposób taki prostszy i bardziej możliwy z łaską. Proste nie znaczy, że oczywiście może to, to złe słowo nie znaczy, że, że y, łatw, łatwiejszy, ale, ale taki y, dający y, pewność i y, pewność y, wewnętrzną i że to nasze zaangażowanie nas y, nie zawiedzie na manowce. Y, właśnie y, prawdziwe bogactwo tkwi w wartości, jaką przedstawia każdy człowiek. Każde, każde stworzenie Boże w zasadzie. Nasi młodsi bracia także tutaj, idąc za świętym Franciszkiem z Asyżu. Natomiast bardzo też łatwo jest kogoś odrzucić jako nieprzedstawiającego wartości czy merytorycznych, czy jakiejś takiej, nawet we współpracy z daną osobą. A tymczasem wystarczy, wystarczy zaprawdę, że poruszy się tę właściwą strunę, tę napiętą strunę, a człowiek ożywa. Kiedy dostaje szansę, kiedy poświęcamy mu swój czas, który jest bardzo cenny, on um, także e, zapala się natchnieniem i może być bardzo twórczy. Um, właśnie e, całe bogactwo, e, które e, posiadamy, e, talenty, one są niezmiernie ważne, ale właśnie Jak też możemy przeczytać w hymnie o miłości apostoła Pawła, bez miłości, bez, bez tego ukierunkowania na drugiego człowieka także, na moją realizację w świecie jako osoby, którą także kocham i przez, przez, przez tą miłość, jaką kieruję ku sobie, ze względu na Jezusa, który też bez wątpienia kochał siebie, gdy oddawał życie na krzyżu za nas. On zwrócił uwagę na siebie, czyli na samą miłość. Chciał, abyśmy my i my kochali siebie, abyśmy doceniali wartość, którą jesteśmy, ze względu na Niego. I właśnie doceniając tą ogromną wartość miłości i także nasze talenty mają możliwość wyeksponowania tej, tego naszego przedłużenia, te, te, tych nas, naszej zręczności, ale w taki sposób taki prawy, godny, będąc, będący apoteozą właśnie dobra, prawdy, piękna. I wychodząc z tym do drugiego człowieka, pomagając także, wspierając, pomagając mu, wspierając innych w realizacji swoich mocnych stron, także jakby mając na, na uwadze, że, że każdy z nas ma także słabości, a właśnie przede wszystkim słabości będą takimi mocnymi kanałami, przez które wpływa do nas łaska, co jest niesamowite i właśnie w, w słabości moc się doskonali. Dlatego dawajmy sobie szansę i po raz kolejny um, nie odrzucajmy tak łatwo um, ludzi, um, bo um, nasi um, na przykład starzy przyjaciele to często um, są osoby naprawdę zaufane. Czasem komuś zdarzy się jakiś błąd, czasem ktoś może no, zwątpić, ale nie wolno, nie wolno tkwić w nieprzebaczeniu. Także właśnie przebaczenie i możliwość powstawania cały czas z martwych niejako jest wielką, wielką naszą siłą i bogactwem. Odczytam teraz Państwu fragment z mojej książki Zakon Jednakiego Serca, Prawdziwe Życie. Fragment znajduje się w takim paragrafie Życie i czas. Ile jeszcze razy wepchnięty w ciasną szczelinę owiniesz się subtelną siecią, przetrwasz. Ile jeszcze razy wygramolisz się z kokonu, z jaskini, w której umierałeś, aby dalej żyć. Ile razy wylecisz znowu jako piękny, przedziwny motyl, którego wszak nikt pojąć nie zdoła.
Właśnie i tak, taka wiara, wiara w to, że sami nieraz leżymy na dnie i naprawdę potrzebujemy uzdrowienia, łaski, mocy, także pozwala nam spojrzeć życzliwie i z miłością na otaczający nas świat i ludzi, i właśnie samych siebie, abyśmy umieli być wolni, umieli być wolni naprawdę, bo to wszystko, co sprawia nam radość, to wszystko, co daje nam szczęście, to, że zajmujemy się na przykład malowaniem, czy pisaniem, czy muzyką. Wiele osób zajmuje się muzyką i niektóre mają piękne, piękne głosy i, i, i śpiewają. Niektóre osoby. To jest bardzo cudowne. I, i właśnie, właśnie w budowaniu, w tym, że cały czas możemy się rozwijać, tkwi prawdziwe bogactwo. Nawet nie w tych dziełach, które wydajemy na świat, jeżeli wydajemy, to, bo to nie o to chodzi nawet, tylko bo te dzieła zaczynają żyć swoim życiem, jeżeli mają tę wartość także nadaną przez Boga. I, i w świecie ludzkim też się sprawdzają. Też nie zawsze, ale to, co się dzieje w nas, to, co się dzieje z nami, kiedy tworzymy, kiedy, kiedy współuczestniczymy w tej niezwykłej kreacji, kiedy zaproszeni natchnieniem podejmujemy także własną inicjatywę tej współpracy z łaską, aby tworzyć, współtworzyć. Wtedy właśnie doskonalimy siebie i pozwalamy siebie właśnie budować właśnie najwyższemu. I to jest prawdziwe bogactwo, a nie kiedy mamy pełne kieszenie kamieni tego świata, że tak powiem, bogactwa, ciężaru złota, które oczywiście jest potrzebne w pewnym zakresie, ale nie martwmy się, bo kiedy jest, kiedy jest siła, talent, to nie, człowiek nie zostanie pominięty, choćby wiele razy był odrzucony. Sam nie powinien nigdy rezygnować, nie powinien pomijać siebie. Przeczytam Państwu teraz jeszcze jeden taki mój wiersz pod tytułem Cud codzienności, który jest w moim tomiku Uśmiech medytacji zdumienia.
Jest to ogromna sztuka tak kochać, żeby pozostawać w tyle własnych oczekiwań, a jednocześnie wybić się na powierzchnię potężnego żywiołu możliwości, ognia, co spala piekło naszych pokus, oceanu, co pochłania zgliszcza zła, deszczu, który orzeźwia i poi. Jednak zapach dotkniętej ziemi już na zawsze ocali najdrobniejsze życie w sercu i na ciele planety, jej ramiona pokryte ulicznym kurzem. Potem przewalających się z trudem kamieni. To nasza wyspa. Do niej tak wytrwale dorastają kroki, co płyną ze źródeł w niebiosach. Chodźmy, wydobyć z kojącej poświaty marzeń swoje nowe aspiracje, żeby nie przekwitły w bezpiecznej dali, niepoddane realizacji, podać bliźnim pękające owoce swojego życia, a nawet pomóc im strawić siebie. Oto góra miłości, u której podnóża robaczywieją sława i bogactwa tego świata, więc wysypuje się z kieszeni drogie kamienie zgromadzone podczas wędrówki. Bo aby dotrzeć na szczyt, trzeba być bardzo lekkim. Ważne, aby szanować anioły. To one niosą naszą wiarę, pomagają uwolnić się od ciężkich rzeczy, uprawiają nasze zagubione, najpiękniejsze sny, gdy wytrwale zmierzamy przed siebie. Właśnie, to tak e, na dobry czas. E, właśnie przeczytałam, <laughs> żeby pozostawić Państwa e, z takim akcentem. E, zapraszam serdecznie e, do lektury e, moich książek, e, do zapoznania się e, z tym, co mam na stronie. Tam są niektóre prace, obrazy. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Dziękuję serdecznie za uwagę.